Cześć wszystkim, jestem Olek i momentalnie nagrywam ten filmik z Wrocławia. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o tych grach politycznych i o tym wszystkim, co się dzieje momentalnie w Polsce. Chciałem opowiedzieć, jak to wygląda ze strony Ukraińca, ukraińskiego uchodźcy, który przyjechał tutaj w dwudziestym drugim roku. Momentalnie to trochę dziwnie wygląda i trochę zdesperowało to mnie, dlatego że cały czas twierdzą, mówią, że Ukraińcy tacy źli, tacy niewychowani, niewdzięczni i tak dalej i tak dalej. I to smutne trochę, dlatego że politycy sobie na takie coś pozwalają. Ja chciałem poopowiadać troszeczkę o swoim życiu i będę bardzo wdzięczny za jakieś komentarze, jakieś opinie, jakieś wskazówki na życie i za wszystko będę wdzięczny w sumie. Za jakąś prawdę, o której myślicie, no, o waszą prawdę oczywiście. E, chciałem powiedzieć, czym się zajmuję i opowiedzieć troszeczkę o swoich znajomych, o tak, o ogólnym życiu tutaj. I przyjechałem w dwudziestym drugim roku, miałem wtedy siedemnaście lat. Kilka miesięcy poświęciłem na adaptację. Po prostu ja zacząłem się uczyć polskiego jeszcze jak byłem u siebie w domu w Ukrainie, bo chciałem, chciałem tutaj przyjechać. Nie wiem jako na zarobki, ale chciałem odwiedzić Kraków i Warszawę. Dlatego, że od dzieciaka mi było mówione, że jestem małym Polaczkiem, bo mamie moja babcia i mój ojciec zawsze mówili, że ich przodkowie, chyba pradziadek i prababcia przyjechali do obwodu żytomierskiego z Polski. I nie wiem, co tam było, po co oni ogólnie tam przyjechali, ale wiem, że przyjechali i tyle. Niestety czy stety nie mam kontaktu ani z babcią po stronie ojca, ani z ojcem i nie mogę w żaden sposób tego udowodnić, żeby uzyskać kartę Polaka, ale no, mam taką informację. I dlatego postanowiłem, że dobra, zacznę się uczyć polskiego, zacząłem tam ogarniać alfabet, starać się jakoś próbować czytać, liczyć, takie coś. Próbowałem kilka razy wchodzić do takich wideoczatów, żeby rozmawiać, ale wtedy to nie za bardzo mi poszło. No i postanowiłem, że dobra, pojadę do Polski gdzieś jak będę miał osiemnaście, może osiemnaście i pół, gdzieś po urodzinkach. Ale tak się wydarzyło, że zaczęła się wojna i po miesiącu czasu w obwodzie żytomierskim mieszkam, mieszkałem w sumie bardzo blisko granicy z Białorusią, z której wojsko rosyjskie szło w stronę Ukrainy, więc postanowiłem, że dobra, trzeba wyjeżdżać, dlatego że to stanowi zagrożenie dla mojego życia i życia moich bliskich. I dlatego, że miałem znajomych, w sumie to moja mama miała znajomych w Polsce, my się przeprowadziliśmy się do Wałbrzycha. I mieszkałem rok czasu we Wałbrzychu, poszedłem tam do pracy, ogarniałem po troszeczkę jakoś język polski. Praca to była jak zbieranie rzodkiewki po kilka godzin dziennie. I dlatego, że właśnie nie wiedziałem, nie znałem języka polskiego i to była bardzo straszna, <laughs> bardzo trudna praca. Odradzam. I po tym, jak już zacząłem ogarniać na takim biegłym poziomie, może, może takim podstawowo biegłym, można powiedzieć, nie wiem, czy tak można w ogóle powiedzieć, to poszedłem do fabryki. Przeszedłem kilka rozmów rekrutacyjnych i zostałem zatrudniony jako operator maszyny, czy jakoś tak, coś takiego, już nie pamiętam do końca. Potem po roku mieszkania w Wałbrzychu od razu powiem, że jestem bardzo wdzięczny Dorocie Barańskiej, która przyjęła mnie u siebie w hotelu i mogłem tam spokojnie żyć, spokojnie się adaptować do warunków życia w Polsce i do tego, do tego, kim ogólnie jestem w tym kraju już, w tym czasie jakby. I po rok coś tam czasu postanowiłem, że dobra, Wałbrzych jest dla mnie trochę za mały i to, no, postanowiłem, że to nie to miasto, w którym chcę mieszkać i postanowiłem się przeprowadzić do Wrocławia. Tutaj we Wrocławiu już jestem prawie dwa lata, a może już pełne dwa lata. I, i mieszkam tutaj z dziewczyną, pracuję. Pracuję też we fabryce jako operator urządzeń produkcyjnych. Już bardziej, trochę lepiej ogarniam język polski, dlatego że umiem czytać, pisać i mówić, to znalazłem lepszą pracę, lepiej płatną pracę. Też próbowałem studiować w Polsce, mi się nie udało, dlatego że nie zdążyłem się zapisać na test językowy, państwowy test z języka polskiego jako obcego i nie dałem rady zdać, no, nie, zdąży, nie dałem rady się zapisać i przez to nie zdałem, jakby nie mogłem zdać egzamin z języka polskiego i przez to nie wstąpiłem tutaj do jakiegoś uniwersytetu. Dlatego wstąpiłem do uniwersytetu na Słowacji, ale to był taki uniwersytet, jakby nauczanie odbywało się dystancyjnie, online i <clears throat> w czasie studiów też mieszkałem w Polsce, ale zrezygnowałem z tego, że no nie spodobało mi się jeździć tam z powrotem cały czas i postanowiłem, że dobra, może kiedyś znajdę coś lepszego i będę mógł i pracować, i studiować. Nie mogłem tam się przeprowadzić, dlatego że miałem tutaj dziewczynę, a ona oczekiwała tutaj na pobyt czasowy i nie chciała tego porzucać, dlatego że ma tutaj siostrę i tak większą rodzinę. A ja w sumie tutaj miałem tylko ją i mam, więc postanowiłem, że dobra, zostanę też tutaj.
Po co jestem uchodźcą na przykład i do tej pory nie uzyskałem pobytu czasowego? Dlatego, że po tym jak rozpoczęła się wojna i mój stan psychiczny zaczął się pogarszać, ja się przeprowadziłem do Polski i niby już jest lepiej, jest wszystko ok, ale cały czas te wszystkie wspomnienia doganiają mnie po prostu i bardzo często może się tak wydarzyć, że ja wstaję i kurde, po prostu nie wiem, co, co mam robić w życiu. Ja wiem, że to tylko nie, że nie tylko u mnie, że też dużo osób pokolenia Z e, przeżywa to i w Polsce, i w innych krajach, ale w moim przypadku mi się wydaje, że to trochę się pogorszyło przez tą wojnę właśnie. I chciałem jakoś z tym poradzić, próbowałem, ale no nie udało się. I jedno, jedno co mi pomaga, to podróżowanie. Ja staram się jakoś jak najczęściej gdzieś wyjeżdżać do jakiegoś Gdańska, Warszawy, do tej samej Bratysławy, do, nie wiem, do Pragi jeździłem. Niedawno leciałem, byłem w Chorwacji, w Czarnej Górze, w Albanii, do kolegi do Niemiec jeździłem. Też byłem w Szwecji, w Estonii, w, na Łotwie, na Litwie. I to pomaga, bardzo pomaga. Ja staram się robić takie bardzo tanie i bardzo szybkie wyjazdy, żeby jak najszybciej zobaczyć jak najwięcej i jak najtaniej. Więc podróżowanie w czasach dzisiejszych za drogo nie kosztuje w sumie. I w tym widzę jakiś sens, bo to mi naprawdę pomaga. Ja czuję, że wtedy żyję. Jak podróżuję, że gdzieś siedzę w autobusie i jadę do innego państwa albo przynajmniej do innego miasta. Na przykład, jeżeli mieszkacie we Wrocławiu, to bardzo chętnie bym wam poradził pojechać do Opola. Jest bardzo piękne, fajniutkie miasteczko i bardzo fajnie tam jest, ja bym powiedział. I nie uzyskałem, jakby nie złożyłem wniosek o kartę tymczasowego pobytu tylko przez to, że ten rok, może czasami nawet półtora roku oczekiwania tej karty po prostu zabroni mi podróżować. Ja będę, nie będę mógł wyjechać za tereny Polski, a czasami tak jest, że pojechać na wycieczkę do Gdańska jest półtora, może czasami nawet dwa razy drożej niż polecieć do Włoch. Właśnie w Włochach też byłem. I to troszeczkę nagania na mnie taki stan depresywny, bo no niby kurde, muszę się legalizować, mam pracę, mam umowę o pracy na czas nieokreślony, jakby wszystko mam dlatego, żeby zgłosić się, jakby złożyć wniosek na pobyt tymczasowy, ale właśnie zastanawiam się, czy Czy potrzebuję tego? Bo na razie tą, tą ustawę o ochronie, ochronie Ukraińców, czy jak, jak to się nazywa, o ochronie tymczasowej, o, o ochronie tymczasowej dla obywateli Ukrainy albo jej rezydentów, to w sumie na razie korzystam z niej, mam ten mObywatel z takim, taką flaszką, flagiem takim Ukraińcem, nie flaszką. <laughs> I no w sumie na razie z tego korzystam. Mam nadzieję, że wprowadzą status Ukr, yy, cukier kartę. Ja będę mógł ją uzyskać w trzy miesiące, tak jak mówi, mówią przepisy, ale wątpię, szczerze mówiąc wątpię. I chciałem pogadać właśnie o tych grach politycznych, o, o tym wszystkim, co się dzieje. Bardzo mi się nie podoba, że politycy nie rozróżniają ludzi, a wszystkich rzucają do jednego worka. To jest dla mnie trochę dziwne, dlatego że jest młodzież, która studiuje, pracuje. W większości przypadków mi się wydaje, że no, na socjalu nie będziemy tutaj siedzieć, bo nie ma żadnego socjalu dla młodej osoby. Jeżeli masz powyżej osiemnastu lat, to nie dostajesz ani osiemset plusa, ani tych trzysta złotych, co kiedyś dawano ludziom z Ukrainy, którzy przyjeżdżali, to było jednorazowo. trzysta złotych można było dostać. Tego wszystkiego już nie ma. Nie ma za darmo mieszkania, nie ma żadnej opłaty rachunków. Nie wiem, czy to w ogóle kiedyś było, nie, nie korzystałem z tego, nie wiem. Więc nie ma żadnych laptopów, jak kiedyś mi pan na Kozanowie powiedział, że o, masz iPhone'a, to Polska cię zasponsorowała. <laughs> No, więc tego nie ma. Sam sobie musiałem, musiałem kupić iPhone'a i tyle. Więc y, większość pracuje albo stara się studiować i jakoś się utrzymywać na stypendium, które i tak nie każdy ma. Więc młodzież, która nie studiuje, jak na przykład ja, to pracują. Y, wszyscy moi znajomi to pracują. Ktoś we fabryce, ktoś w logistyce, ktoś jakimś administratorem, jeszcze coś, jeszcze coś, ale wszyscy tutaj pracują, dlatego że no nie da rady inaczej. To wiadomo, nie narzekam na to, że o kurde, Polska nie daje mi socjalu. Nie, nie o to chodzi. Na przykład mi jest dziwnie, że Niemcy dają tyle socjalu ludziom z Ukrainy, że oni mogą sobie pozwolić na to, żeby nie pracować. Dla mnie to jest dziwnie, dlatego że w pracy, w studiach, w takim życiu typowego obywatela Polski, jeżeli uchodźca albo imigrant przyjmuje ten taki styl życia, to integracja przebiega o wiele lepiej, o wiele łatwiej i nauka języka wtedy trwa krócej i lepiej, dlatego że ludzie poznają taki codzienny język, bo jednak jeżeli przeczytasz książkę, jakąś, nie wiem, literaturę polską, to ten język jest troszeczkę inny niż ten język, którego używają ludzie na co dzień. I mm, dla mnie to jest dziwne, że nie trzeba rzucać wszystkich ludzi do jednego worka.
I ja bym chciał, żeby politycy przestali mówić, że Ukraińcy to zło, że trzeba większość wygnać, że oni nie pomagają, a tylko my im pomagamy i wydajemy grubą kasę, chociaż no każdy, kto nie jest głupi, może wejść na internet i przeczytać, że podatkami, składkami, wszystkim Ukraińcy oddają więcej niż biorą. I dużo statystyk na internecie mówi, że nawet ta pomoc, bardzo dziękuję Polakom za pomoc wojenną i za to wszystko, bo to naprawdę pomogło na starcie tej wojny, żeby Ukraina mogła się obronić i móc dalej stać i robić opór rosyjskiemu wojsku. Ale chodzi o to, że Ukraińcy nie robią wam zła. Nic złego nie robimy. Wiadomo, że jest jakiś procent złych ludzi, którzy coś tam kradną, jakieś, nie wiem, robią rozboje albo rzucają się na ludzi, się biją, ale to jest jak w każdym państwie, w każdym narodzie, w każdej grupie etnicznej, dlatego że jakiś procent, tam średnio to wychodzi na pięć, teraz dziesięć może procent ludzi to ci, którzy popełniają przestępstwo. I statystyki też mówią, że wśród obywateli Ukrainy takie przestępstwa, tam jakieś kradzieże, machinacje pieniężne albo jakieś podrabianie pieniędzy, oszukiwanie ludzi, Ukraińcy popełniają, ilość tych Ukraińców to około pięć do siedmiu procent, a wśród Polaków to wychodzi od siedmiu do dziesięciu. I nie chodzi mi o to, że jakiś, jakiś naród jest gorszy, po prostu, że każdy naród ma swoich ludzi, którzy nie tacy jak inni, powiemy. Nie chcę nikogo obrazić albo coś takiego, ale no tak jak jest. I nie mam nic przeciwko polityce deportacji, tym, że jeżeli popełniasz jakieś przestępstwa, jesteś deportowany, to jest logiczne, dlatego że nikt nie chce puścić do swojego kraju zabójcy. Ja wspieram to, to jest, to ma logikę, dlatego że chcę się czuć bezpiecznie w Polsce i mi się wydaje, tak jak każdy w Polsce bym chciał się czuć bezpiecznie. Nie bać się jak gdzieś na południe Francji wyjść wieczorem do sklepu i zostać zabitym po prostu za jakiś tani telefon albo za dwadzieścia euro, które miałeś w ręce. To jest straszne i ja bym nie chciał, żeby to przeszło do Polski. Więc polityka deportacyjna jest logiczna, ale na przykład y, słyszałem takie coś, że deportowali dziewczynę za to, że ona wyskoczyła bliżej sceny na koncercie, chyba Korża, tego Maxa, i ją deportowali. Więc dla mnie to jest trochę dziwne, chociaż jeżeli to łamie jakieś przepisy, to dobra.
To jest wasze państwo i wy możecie się decydować, co robić z migrantami. Ale trzeba ich szanować, dlatego że to taki, tacy sami ludzie jak wy. Oni nie są gorsi, nie są lepsi, nie są jakieś bardziej wybitniejsi, po prostu tacy sami. Nie ma różnicy, jaki kolor skóry, jaki kolor oczu, więc jesteśmy tacy sami. Nawet jeżeli człowiek z Ukrainy nie mówi bardzo dobrze po polsku, to on nie jest gorszy, po prostu on jeszcze się nie nauczył, albo się nauczy później, no albo pojedzie spokojnie do siebie do Ukrainy, jak zarobi jakieś pieniądze. I dalej chciałbym pogadać o języku, właśnie o języku polskim i o tym, że dużo Ukraińców nie zna polskiego. Niestety tak jest i <clears throat> nie wiem dokładnie liczby ludzi, <clears throat> przepraszam, ale jest tak, że na przykład jak jedziesz do Niemiec, to obowiązkowo musisz przejść kurs integracyjny, nauczyć się, nau-, nauczyć się języka na poziomie B jeden, przejść kurs integracyjny o życiu w Niemczech. I tak jest w Austrii, tak jest w innych państwach, o, większej, większości państw tak jest, na przykład jak na Łotwie, na Litwie, ja tam czytałem na internecie, w Estonii, Finlandii większość państw oferuje. W Polsce to miałem krótki, chyba dwumiesięczny kurs z nauczycielką przedszkola, która postanowiła zostać wolontariuszką i przychodziła do nas do hotelu, w którym mieszkałem i robiła nam lekcje polskiego, więc sam też się uczyłem, czytałem książki, zacząłem od jakichś bajek i ogarnąłem to w większości na własną rękę. Ale nie większość ludzi tak robi. I wychodzi z tego, że nie ma komunikacji pomiędzy Polakami a Ukraińcami. I wtedy wychodzi, że interes jednego nie jest ogłaszany, a interes drugiego nie jest usłyszany po prostu. Więc to jest dziwnie. Ja bym chciał, żeby Polska prowadziła obowiązkowy, przynajmniej pięćdziesięciogodzinny kurs języka polskiego. Wiem, że to pieniądze, ale mi się wydaje, że z podatków tych ludzi da się ogarnąć. Na przykład jak przyjechałeś do Polski, tam trzy miesiące przepracowałeś, to już masz dostęp do kursu i możesz go tam się zgłosić do jakiejś szkoły, może jakaś szkoła, która będzie pobierała pieniądze od państwa i oferowała naukę takim ludziom, ale to będzie bardzo logiczne rozwiązanie i to, to wyjaśni bardzo dużo problemów. Wtedy ludzie zaczną lepiej mówić, lepiej się pomiędzy sobą dogadywać. Ludzie, którzy będą już wiedzieli ten język, zaczną się interesować polityką w tym państwie, ogólnie czym chcą się zajmować, może znajdą inną, lepszą pracę, pracę w swoim zawodzie, zaczną oddawać więcej podatków, więcej składek i to będzie lepsze dla państwa, mi się wydaje.
Też był taki dziwny przypadek niedawno z tymi potwierdzeniami języka polskiego dla studiów. Choć jeżeli chcesz się dostać do studiów, to musisz wiedzieć język polski na poziomie minimum B dwa od niedawna. Wcześniej to było B jeden obowiązkowe. I ludzie na szybko, no ukraińscy studenci, więc też białoruscy studenci też mieli taki trochę załamany umysł przez to, że zdali jeden egzamin, a za kilka tygodni do rozpoczęcia studiów im mówią, że nie, ten egzamin już nie jest ważny, musicie zdać inny. I duża liczba osób z tym sobie poradziła, ale też są tacy, którzy nie poradzili poprzez to, że w ostatni moment państwo powiedziało, że nie, dobrze, to tego jest za mało, trzeba więcej. Ale no, też tak czasami bywa. Hmm. Chciałbym powiedzieć, że trzeba być bardziej cierpliwym trochę do nas. Nie chodzi o to, jeżeli ci ktoś pluje w mordę i ty taki, dobra, jestem bardzo cierpliwy. Nie, też pluj mordę. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli człowiek nie może wymówić jakiegoś dźwięku albo gada coś, mówi o czymś, co ci nie za bardzo się podoba, to może nie od razu on jest jakiś bardzo zły. Może po prostu ma swoją opinię, swój wzór na jakiś swój pogląd na to życie i po prostu jest inną osobistością, ma swoją myśl na to wszystko i chce ją ogłosić, żeby ją usłyszeli. Ja bardzo wdzięczny Polakom za pomoc, za to, że mogę spokojnie żyć w tym kraju, że mogę się czuć bezpiecznie, chociaż ostatnim czasem to się pogorszyło. Właśnie niedawno u mnie skradli rower. Ja zapomniałem nałożyć łańcuch i kłódkę i spod, właśnie spod drzwi mieszkania, spod klatki schodowej mi skradli rower. To na Starym Mieście we Wrocławiu. Dobra. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, miłego dnia, miłego wieczoru, smacznej kawy albo herbaty i pozdrawiam.